Ja naprawdę nie chcę wierzyć w przypadki, rozumiecie, ale wszyscy dobrze pamiętamy mój film o White Widow. Bary na refrenie wiem to, z melodycznością i werwą kurwa przebitego koła od roweru. No mainstream zjedzony i wesrany. Nienawidzę ich kurwa. Znaczy się dobra, też bądźmy uczciwi. Ten Macias, jak uda mu się przełknąć obiad zanim wejdzie do studia, to całkiem umie nawet porapować, no nie będziemy mu tego odbierać. Ale nie darzę ich szczególną sympatią jako zespół kolektyw rapowy. I ja teraz, na parę dni przed moimi urodzinami, notabene dwunastego stycznia, nie piszcie do mnie wtedy, bo nie będę w stanie odpisać, otrzymuję rapera Szpaka, który najpierw zaczepia, a potem rozpierdala całe to towarzystwo jednym utworem. Matko jedyna! Dziękuję! Mam nadzieję, że nie okaże się nagle, że ktoś tam jednak od nich umie zrobić diss, bo mi głupio będzie. Jakby wolę żyć w rzeczywistości, w której Szpaku wygrywa, okej? Recenzo! Albo w sumie nie wiem, czy konkretnie recenzo, bo nie wyszła żadna płyta. Chciałem zrobić to jako recenzo porównawcze Maty i Szpaka, ale że potem stał się biwa w sumie o tych płytach nie mam za dużo do powiedzenia, to zrobimy z tego, moi kochani, recenzo najważniejszych wydarzeń ostatnich dwóch tygodni, czyli dosłownie epka Maty, epka Szpaka i diss Szpaka na White Widow. Moi drodzy, kanał Bartek Biegun Entertainment ma już no lekkim chujem dwa lata i prawie pół roku. Od lekkim chujem dwóch lat i prawie pół roku redakcja kanału Bartek Biegun forsuje, że jak polski raper nie ma do powiedzenia rzeczy na pół zwrotki, no to nie powinien robić o tym płyty. Od lekkim chujem dwóch lat i prawie pół roku raperzy jednak to robią. Natomiast rok dwa tysiące dwudziesty czwarty zaczyna się zajebiście, ponieważ polski raper odkrył epkę. Teraz jeszcze tylko dezodorant. Czym jest epka? Otóż E P K, tak zwane E P, Extended Play. Nawet jak nie chcesz mówić po angielsku, to możesz sobie mini album powiedzieć, tylko to chyba wtedy po łacińsku jest, no ale sobie tak kurwa powiedz, jak ci potrzeba.
E P, wielka frajda.
Epka to jest coś takiego, jak raperowi się strasznie nie chce, ale tak kurewsko mu się nie chce. No idzie do tego studia, no bo coś musi kurwa do gara włożyć, no wiadomo, że pójdzie w końcu. Idzie do tego studia i myśli sobie, o Boże, o Boże, matko jedyna, ja muszę teraz trzynaście numerów zrobić, jak mi się nie chce, cholercia jasna, chuju złoty. Co by tu zrobić? O wiem, zrobię sobie epkę. Epką nazywamy plus minus tyle, żeby to było krótkie. Co to tam się zwykle się liczy bodajże do siedmiu utworów i żeby to jakoś więcej jak dwadzieścia pięć minut raczej nie miało. Tylko że potem mamy albumy trwające dwadzieścia osiem minut, albo epki mające po pół godziny, więc no epka nie ma definicji tak szczerze. A czekajcie, przeczytam jeszcze patronów, może jak to zrobię w marynarce, będzie zabawniej. Zabawniej. Serdeczne pozdrowienia dla Adama, Konrada, Wojciecha, Filipa, Jakuba, Dominika, Mateusza, Mimikla... Mimiglato, Bronek S Z C, jesteście pojebani, Adriana, Szymona, Ślepego Łamana, Ma- Mateusza, Michała, Wiktora, Dominika, Bartosza i Macieja. Jak to się mówi we Francji, wszyscy jesteście tutto bene. Jak usłyszeliśmy epka, to jest wtedy, jak się raperowi zachce, żeby to była epka, a nie album, no bo dla epek jest osobna kategoria na, na nagrodach Lecha. Nie no, żartuję, tak naprawdę wszyscy w piździe mają te nagrody, wydaje mi się. W każdym razie wyszły w ostatnich kilku dniach, moi kochani, dwie epki. I to takie z krwi i kości epki, co jakby się dobrze postarali ci raperzy, to mogliby nawet to nazwać maxi singlem i też by się nikt nie przydupcył. Bo mają one, rozumiecie, po cztery utwory. Pierwszą z nich jest oczywiście Mata i jego dwa tysiące trzydzieści osiem Warszawa, drugą natomiast jest Szpaku Cerber E P.
Ale to wszyscy w sumie wiecie, bo ja w sumie mówię tylko o takich płytach, co wszyscy znają, nie? Bo jakby tylko to się będzie klikało. Powiedzmy sobie, co te płyty łączy, co te płyty różni, w czym jedna płyta jest lepsza od drugiej. Może w niczym, może obie są tak samo wartościowymi projektami, tylko że skierowanymi do dwóch różnych grup odbiorców. A może oba są jebanymi ściekami dla pieniędzy. Uuu, kto to powiedział? Moi kochani, jedna zasadnicza różnica w tych dwóch projektach jest taka, że Szpaku brzmi, jakby mu się chciało rapować. Natomiast Mata brzmi, jakby mu się bardzo nie chciało rapować, ale no kurwa wypada, bo ma tak zjebany P R po trzech ostatnich tragicznych projektach sygnowanych jego ksywą, że jak teraz nie otworzy szerzej gęby po podejściu do mikrofonu, to może być krucho. Bo był też jeden taki raper, co jego ksywa zaczynała się na ma i też za szeroko ust nie otwierał przy mikrofonie i no zobaczcie, jak to się skończyło. Przypominam tylko, Mata nie dość, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wydał C B W Mixtape oraz Gołębie Serce o średniej ocenie dwa siedemdziesiąt pięć, to w dwa tysiące dwudziestym drugim roku jedyny projekt, jaki puścił, to była Fundacja cztery dwa zero z Young Leosią o średniej ocenie postawienie przed Trybunałem Konstytucyjnym. Jakby...
Leci Quintana, leci smoke my dope.
Czy to jest najgorszy strych wydawniczy w historii polskiego mainstreamu? Nie wiem, zależy jak White Widow zamknie trylogię. Teraz Mata wrzucił te numery, w których niejako próbuje pokazać, że on dalej umie robić takie rzeczy, jak kiedyś robił, tylko że na każdym etapie on teraz przypomina, że on nie chce tego robić i w sumie to co go to pierdoli. Te wersy jebać ten type beat, Joey Badass, J Dilla i tak dalej, no to nie brzmi, jakby chciał nagrać sto dni do matury dwa, tylko no sto dni do pójścia na bezrobocie, jeżeli nie wytrzeźwieje. Jakkolwiek, moi mili, zarysowany projekt jest taki, że bierzemy sobie truskulowe bity i robimy na nich real talk z ewentualnym obrażaniem ludzi, co tam się kiedyś spieli do nas. Plus jeden numer robimy z pizdy na rage'u, żeby spróbować przemycić to ludziom, a może się nie skapną albo pomyślą, że głośniki im się zjebały, a w statystykach będzie, że lubią. U Szpaka natomiast jest totalnie co innego, mianowicie mamy taki zarysowany projekt, że bierzemy ciężko alt-trapowe bity i robimy na nich real talk z ewentualnym obrażeniem ludzi, co tam się kiedyś do nas spieli jakoś. Plus jeden numer robimy totalnie z pizdy, trochę słabszy, ale to w sumie dlatego, że reszta jest dopierdolona, więc no ludzie może się nie skapną i pomyślą, Jezu, Jezu, jeszcze jakiś jeden numer mi gra, ale go nie słucham, bo zastanawiam się, czy MACIAS odpowie na zaczepkę. Taka jest moja prawda o futbolu, moi kochani. Mam nadzieję, że zauważyliście, że chciałem wam zarysować, że te dwa projekty są kreskówkowo wręcz podobne do siebie, rozumiecie? A z tego, co mi kuluarowo wiadomo, to Gugu z Gombao no nijak nie trzyma się jakoś blisko na tyle, żeby sobie dogadać takie rzeczy, żeby wyszły dwie podobne epki. Nawet jakby się trzymali, to w sumie po chuj by to mieli robić. Więc totalnym przypadkiem Mata wydał Cerbera na Truskulu z gorszymi refrenami, tylko że dwa tygodnie wcześniej. Kwintesencja hip-hopu, moi kochani, jeszcze powinni się o to przyjebać. Skoro mowa o bitach, moi kochani, to trzeba zaznaczyć, że te matowskie są no jakby ładne, no nie są to bity, które będziemy teraz pamiętać po latach jako klasyki polskiego hip-hopu, bo ostatnim takim to była Droga od Hembru, ale są to takie bity, co jak sobie pomyślisz, o matko, ale ja to bym chciał być takim chłodnym, zabijającym innych ludzi swoim skillem raperem, nie? I myślisz sobie, ale bym nagrał taki numer, w którym bym wszystkich poobrażał, Jezus, ale bym był wtedy dobrym raperem. W twojej głowie zwykle materializują się bity plus minus w takim klimacie. To są takie klasyczne bity do truskulowego rozpierdolu piątej wersji Like Iguana. No oczywiście abstrahując od tego rage'a, ale o nim wam już nic nie powiem, bo wyczerpała mi się pula wordplayów ze słowem kurwica.
Natomiast u Szpaka, no kurwa. Chłop wziął sobie z czterech różnych producentów, powiedział każdemu z nich, robimy hita. I oni wzięli i zrobili. No ten P S R i Lewandowski akurat nie byli na tym micie, bo im się internet zaciął, więc wyszło trochę gorzej. Ale trzy pozostałe numery Szpaka na tym albumie to jest naprawdę przejebany, ciężki trap. Do tego jerseyowa perka wydaje mi się w efekcie najmocniejsza, jaką słyszałem póki co na naszym podwórku. A potem ma Plaster, którego refren jest jawną inspiracją z Heaven and Hell Kanyego Westa. Skąd to wiem? Oczywiście bredzę, ale poza tym słuchałem tego numeru kurwa w tamtym miesiącu z pięćdziesiąt cztery razy, a przypominam, że on nie wyszedł w tamtym miesiącu. Dlatego jak ja słyszę drop beatu z jakimś chórem, to ja po prostu śmergla dostaję hej. Oczywiście Kanye ma tam totalnie prostszy wokal, a produkcja wyciąga to tak, że ten Plaster od Dimza nawet się nie zbliża poziomem. Też ten chór trochę mi się wydaje nie jakiś najlepszy, szczerze mówiąc, ale mimo wszystko mamy dziesiątego stycznia, a już znamy beat roku. Mamy dziesiątego stycznia, więc jeszcze pewnie z dwa tygodnie ludzie każdy przejaw czegoś znośnego będą opisywać tą konstrukcją, że mamy już beat roku, mimo tego, że jest tak wcześnie. Jebać internet. jeden zero dla Szpaka. W kwestii flow trzeba docenić, jak Mata dalej umie poskładać pojebanie dobre wersy i sekwencje rymów, nie? No to jego leniwe flow akcentujące się w totalnie losowych momentach dalej chwyta. Jak jeszcze raz jakiś pajac alkoholik się spruje u Wojewódzkiego, że Mata nie czuje rytmu, to ja go rozpierdolę na gali K M M A Sutra jeden w Suchej Beskidzkiej na Targowicy. Moi kochani, jakby połowa raperów chociaż w połowie miała tak plastyczne flow jak Mata na tych bitach, to Polska by właśnie kosmos kolonizowała. A pan Maleńczuk jak nie jest w stanie jakiegoś flow rozpisać sobie pod metronom, to robi screenshota i mówi, że chujowe. A sam ma numer z Sentino. Ten kadr jest krzywy, czy mi się wydaje? Natomiast Szpaku na tym albumie to jest bardziej szpakowski niż Dariusz. Jest naprawdę dużo darcia pizdy. To jest spoko. Przejebana charyzma w głosie. To też jest spoko. Naprawdę wszystkie te wersy siedzą jak pojebane, nie? Co prawda flow jest jakiś bez fajerwerków, ale no jak ten gość robi refren, to naprawdę jest spoko. I to tak spoko, że to jest refren no nie na jakiejś spiździe M C K w Katowicach, tylko kurwa na stadion w Chorzowie. Albo na Targowice w Suchej Beskidzkiej na otwarcie gali. Przepraszam bardzo, ale odpalił mi się lokalny patriotyzm po tym poście Tomka Hajto. W każdym razie skacz kurwa to mnie wbiło w fotel tak, że jak jechałem do pracy, to minąłem przystanek tramwajowy i musiałem z buta wracać. Na szczęście jechałem do gastro, a w styczniu jest chuja, a nie ruch, więc no mogłem się spóźnić trochę, nie? Więc we flow powiedzmy jest takie półtorej do jeden dla Szpaka, bo totalne hity chłop dostarczył, ale no nie chcę, żeby Mata przejebał do zera. W takim razie mamy delikatne tylko dwa i pół do jednego dla Szpaka, natomiast jeżeli chodzi o samą treść, to u Maty nie jest źle. Naprawdę u Maty nie jest źle. Całkiem sporo chwytliwych, treściwych wersów, które są wplecione w jakiś tam strumień świadomości. Tu naprawdę nie ma się co przypierdalać. W takiej dawce ten tekst jest jak najbardziej znośny, no dajemy jakiś tam znak jakości, okej? Tylko że w pojedynku z takim Szpakiem skurwysynem nafidowanym, co to wziął i wyciągnął esencję ze swojego smutnego pierdolenia i bragowania o sukcesach swoich i swoich ziomów, a do tego zaczął zaczepiać Maciasa i zaczął cały ten beef, to naprawdę no Mata nawet nie ma co się tutaj przestawiać w tym momencie. Musiałby go Maleńczuk zdisować chyba. Szpaku nawet jeżeli by mu coś nie dojechało, nie wiem, no wtyczka w autotune by mu się odpięła i by się okazało, że ma głos jak nitrozyniak w śmiesznych rozmowach telefonicznych, to i tak to, ile on emocji przekazuje w tekstach, zawsze będzie za nim stało i zawsze będzie plusowało i windowało te jego piosenki w górę. A że ma głos trochę lepszy niż Nitro, no to z każdym kolejnym projektem zaczynam być większą psycho Moi kochani. Dajcie mi go na bicie Solpita, to będziemy taśtać turbo ptysia na kanale, dopóki następne huncwoty nie wyjdą. Dużo lepszą epkę zrobił Szpaku, to na pewno, tym bardziej zważywszy na fakt, że obie te epki mają jeden słabszy utwór i teraz najsłabszy utwór z epki Szpaka jest niewiele gorszy niż najlepsze utwory z epki Maty, a najgorszy utwór z epki Maty jest niewiele lepszy niż jebanie młotkiem przez sąsiada w ścianę o dziewiątej rano. Niemniej jednak oba projekty oceniam na bardzo fajne, bo są krótkie, są takie esencjonalne i są krótkie. Szpaku dziewiąteczka, Mata natomiast siedem. Ale dobra, to nie z Matą ma się Szpaku bić, moi kochani, moi kochani, słuchajcie. Gossips, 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 gossips. Long story short. Szpaku losowo wstał, kurwa, w jakiś grudniowy poranek i wybrał, że zje płatki z mlekiem. No i tam prawdopodobnie je sobie je, po czym myśli, ja Jezus, a Jezus, ale bym się przypierdolił do kogoś. Czekajcie, kogo ja mam na mojej liście. No trochę ich jest, za chuj biorę wszystkich. I tak oto po piździe dostali wszyscy ci raperzy z Wave'u definiującego się jako podziemie, co Szpaku im szybko wytknął, że wy to chuja, a nie podziemie jesteście, spytajcie się Pickersa, jak się robi podziemie. Przypomniał sobie wtedy Szpaku, że kiedyś go tam Macia z Ibary zaczepiali na Instagramie, jakąś bekę kręcili, tam cisnęli z zioma, co pisał, że Szpaka słucha. No i po chwili to usunęli, jednakże w internecie nic nie ginie, moi kochani, i Szpaku jakiś screeny dostał, jak to w każdej messengerowej aferce, sześćdziesiąty się rozpierdalają. No i wiadomo, jak poszła zaczepka, to Macias się podpalił i stwierdził, nie, no ja jestem polskie Detroit O G Trapper, mnie to się tak nie traktuje i rozumiecie, nagrał diss. Ale on nagrał kurwa taki diss, że raz chuja tam szło zrozumieć, bo Macias się podpalił, że ktoś na niego zwrócił uwagę, no zafaflunił się na cały numer, na bicie co zapierdala, a Macias no zbyt wyraźnie nie rapuje tak szybko, plus no mix tam też jakoś nie dojechał, nie wiem kurwa co tam się stało, nie chcę tego włączać drugi raz. No było to na odpierdol, byleby nagrać to jak najszybciej, bo może jeżeli nagramy to jak najszybciej, to wtedy to będzie jakkolwiek lepsze. No niestety, moi kochani, tak to nie działa. Szybko może nagrywać Białas, który jest w stanie na freestylu kogoś wpierdolić, a nie Macias, który nie wiem w sumie co on jest w stanie na freestylu zrobić. No i dwa, ni chuja merytorycznie się tam nie za bardzo zgada cokolwiek, bo jak już Genius poprosił go o tekst, no to coś tam zwyzywał go od gejów, Szpaku, Wacek, Pała, Krętarz, Enter, Jan Paweł rozjebał World Trade Center, moi kochani, no i on to puścił. Szpaku w sumie wyjebał beką, w sensie tak na socialach to wyglądało, napisał na I G, że jak Macias jeszcze chce, to to może usunąć, no jak tego nie usunie, no to ja sobie zagram kurwa koncercik w wyprzedanej spelunie w Katowicach i zaraz wrócę rozjebać go, nie? No i wrócił i rozjebał go, nie? Jakby ja wiem, że my po prostu możemy być na głodzie beefów i jakiegokolwiek dobrego dissu, ale diss Szpaka jest po prostu dobry. Rozumiem, że kogoś może boleć fakt, że tam nie ma jakoś za bardzo punchline'ów, jakichś fajerwerków technicznych. Moi kochani, według mnie w beefie dobrze przedstawione, logicznie przedstawione argumenty zawsze są wyżej niż puste punche. Oczywiście, jeżeli masz argumenty i punche, jest super. Jeżeli masz argumenty, które jesteś w stanie obrać w punche, to już w ogóle jeszcze lepiej. Jednakże tutaj no Szpaku mógłby tak naprawdę zarapować inwokację, też byśmy powiedzieli, że wygrał. W każdym razie w tym disie jest naprawdę fakt za faktem, parę naprawdę mocnych momentów, których ja no jak piąty raz słuchałem już tego disu, To ja czułem dalej ciary, nie? Jak na przykład ten wers o trąbie, e, o Pawku, albo ten break z samplami z, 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 z jak to się nazywało, swoim M M A. No jest to wjebanie się na takiego pewniaka z taką charyzmą, z takim delivery, że naprawdę szkoda gadać, wystarczy tego posłuchać. Naprawdę nie wiem, co by musiał nagrać Macias i chłopaki z White Widow, żeby to przebić. W momencie, w którym to montuję, wyszła odpowiedź Maciasa i dalej nie wiem, co by musiał nagrać. Ale mnie tu cieszy jeszcze jedna rzecz. Nie zdążyli nagrać niczego, bo Szpaku chyba stwierdził, że jakby no, skoro wcześniej jak nie mieli za bardzo na co odpowiadać, wystarczyło go poobrażać, odpowiedzieli w pięć godzin, no to jeżeli teraz po półtorej dnia tak naprawdę nic nie odpowiedzieli, no to chyba jakby nie ma co czekać, bo chłopaki są szybcy, więc no chyba nie mają w planach odpowiedzieć. W związku z tym Szpaku wrzucił drugi diss. Tylko ten diss nie był odpowiedzią nawet na Maciasa, tylko był odpowiedzią na troszkę inną sytuację. Ponieważ Szpaku no to jest taki skurwysyn, co ma rozmach i on gdzieś tam rykoszetem zaczepił Aleszena. Aleszen no jakby jest z ekipy, która trzyma się z White Widow, no generalnie przecinają się często na numerach, w związku z czym, no tak jak mówię, Aleszen dostał po piździe rykoszetem. No i Aleszen odpowiedział. Stwierdził, że w sumie no faktycznie, kiedyś żeśmy się tam coś posprzeczali na Instagramie, ale no chyba jesteśmy już raczej wyjaśnieni. Bardziej, że sami to powiedziałeś, że jesteśmy wyjaśnieni. A tak w ogóle to siedzę kurwa w szpitalu, mam depresję i chciałem się zajebać na pasterkę. Jest to całkiem dobry numer, bardzo otwarty, bardzo szczery, bardzo emocjonalny, szanujemy takie numery jak najbardziej. Tam nawet delikatne propsy dla Szpaka w tym numerze były. No i Szpaku w sumie w tej swojej odpowiedzi powiedział, że no jakby Aleszenie jest git między nami, nie? Jak będziesz chciał, to kiedyś tam coś porobimy swoimi ekipami, bo... A, bo chodziło o to, że i Aleszen i Szpaku mają ekipę o nazwie Gugu. I że Szpaku niby zajebał tę nazwę od Aleszena, a w sumie może nie, nie wiedział w sumie, że chłopaki zarobią tam jakieś trapy. Ja wiedziałem na przykład, bo ja wydaje mi się więcej słuchałem numerów G G Gangu niż Gugu od Szpaka. No i moi kochani, co mi się tutaj najbardziej podoba? Ja naprawdę staram się rozumieć konwencję, jakiś wizerunek kreowany, nawet jeżeli to jest sztuczny wizerunek. Ale o ile ta konwencja jest jakkolwiek konsekwentna, nie kłóci się i nie udaje, że jeżeli ona jest fałszywa, to nie udaje, że ona jest prawdziwa. A tutaj został tak dobitnie i tak w sposób niemożliwy do zignorowania wytknięty brak konsekwencji, brak jakiejkolwiek prawdziwości w tym swoim wizerunku, a nawet zwyczajne cięcie w chuja z jakimiś wartościami, które niby tam się wyznaje, że mnie jest aż miło na serduszku, moi kochani, naprawdę. Jeżeli bify są po coś, to właśnie po to. Jak ktoś za bardzo kozaczy, to usadza się go na piździe, bo żyjemy w świecie, w którym tylko przemoc jest w stanie rozwiązać, prawda, jakikolwiek problem. Też bardzo podoba mi się to, jak Szpaku zareagował na odpowiedź Aleszena, że jakby to wszystko jest, wiecie, to nie jest szukanie spiny na siłę, to jest po prostu bronienie swoich wartości, to jest po prostu wytykanie komuś, że jest fałszywy, aczkolwiek umiejętność nawet jakiegoś przyznania się do błędu, nawet jakiegoś pogodzenia się, jeżeli tylko wyjdziemy z jakąś inicjatywą. To jest po prostu okazywanie szacunku swojemu przeciwnikowi, jeżeli tylko ten przeciwnik na ten szacunek zasługuje. Dla mnie naprawdę klasa i w tym kurwidołku rapowym naprawdę fajnie widzieć coś takiego, fajnie widzieć to, jak bezbłędnie ten beef jest prowadzony póki co. Potężny props, ja jestem ogromnym fanem, Szpaku ostatnio bardzo u mnie plusuje i o ile jego fity w większości mnie dalej wkurwiają, o tyle na solówkach i na przykład w disach naprawdę pokazuje się z najlepszej możliwej strony. A przy okazji ciśnie łaków, no ja pierdolę, wodzu prowadź! No i tyle na dzisiaj, moi kochani, ja nazywam się Bartek Biegun, a to był mój program Biegun po...
A to był mój program Recenzo. Ale jak chcecie mnie posłuchać w radyjku, w którym prowadzę program Biegun Południowy, to zapraszam was na sto pięć F M w Krakowie i okolicach. A jak nie chcecie, to możecie zaobserwować na I G, tam będę ewentualnie chwalił się, jak bardzo najebany jestem na własne urodziny, czy już w najbliższą sobotę. Z- znaczy się w piątek mam taki chillowszy dzień, potem w sobotę mam troszkę mniej chillowszy dzień, więc wiecie jak to jest. A jak chcecie więcej tego typu filmów odchodzących w jakieś tam delikatne może komentary nawet, to piszcie w komentarzach. W zasadzie piszcie w komentarzach cokolwiek, co chcecie, bo jakby ja już jestem kurwa twórcą na zlecenie, rozumiecie, nie? Jakby cokolwiek mi się powie, to ja to jestem w stanie zrobić. Chyba że to jest przesłuchanie twojego utworu, który mi podsyłasz na Instagramie, no to jakby przepraszam, ale kurwa nie chce mi się czasami. Ale posłucham, w końcu posłucham. Jak się odpowiednio dużo razy upomnisz, to posłucham. Subujcie i klikajcie inne socjale, ale przede wszystkim trzymajcie się cieplutko. Hej.